Witajcie w dzisiejszej stylizacji inspiracji. A dziś przedstawiam Wam skórzany Total Look i co warto, myślę, wiedzieć o tej stylizacji, to to, że zarówno góra, czyli marynarka, jak i spódnica rozpościerająca się w kształt litery A i fajnie pracująca, zarazem pochodzi z drugiego obiegu. Pochodzi albo z vintage shopu, albo z second handu, teraz już nie pamiętam. Natomiast yy, czekajcie, coś się tutaj zaczepiło. Natomiast yy, te rzeczy już są w mojej szafie. One już mają swoje lata same w sobie, ale one również yy, no, mają swoje lata, są ze mną. I teraz yy, słuchajcie, kiedy patrzę na ten look, kiedy patrzę na te rzeczy vintage, to śmiało taką stylizację mogłabym e, zaklasyfikować do stylizacji modowej, na przykład domu mody The Row, czyli z takim minimalistycznym, prostym sznytem, ale jednak obłędną jakością. I teraz y, co się dzieje w tej stylizacji? Zobaczcie, dołożyłam do tego wełniane rajstopy y, marki Wolford. Przepraszam, to jest Falke. Sorry, to jest Falke. Ale Falke, słuchajcie, to są też rajstopy, które nieco, może jest półka wyżej od Calzedonii, ale rzeczywiście jest no, przeróżne wzory, ale też obłędna jakość. I te rajstopy, jak zainwestujecie raz, macie na długie, długie lata. Co jeszcze? Założyłam baletki do tego, żeby też trzymać ten minimalizm w ryzach. Te baletki zakupiłam w K D W tuż po moim masterclass z dziewczynami jako nagroda. No i słuchajcie, to są też takie baletki, które z racji tego, że one są na kożuszku, one powodują, że można je nosić również no taką lekką zimą albo też gdzieś we wnętrzach. Brakuje mi tu jedynie mm, jakiegoś akcesorium, czyli jakiejś torebki, więc biegnę po torebkę. Jestem ciekawa, czy domyślicie się, jaka to torebka. Taram! No oczywiście tuba. Słuchajcie, tuba The Room Berlin, mojej marki, mojego projektu, ale rzeczywiście tak jest, że ta minimalistyczna, geometryczna linia, yy, to nieprzerysowanie, to nieprzekombinowanie, coś, czego ja bardzo nie lubię w torebkach, powoduje, że ona jest modowa, zwracająca uwagę i ona tylko dodaje do stylizacji, aniżeli jej odejmuje. Okej, może tutaj warto się zatrzymać i powiedzieć Wam, to jakie torebki w mojej oczywiście ocenie, no właśnie są takie dosyć ocierające się o, o kicz, tak to bym nazwała. To znaczy to są wszystkie te torebki, które mają mm, jakieś niepotrzebne ozdobniki w sobie. To są torebki przede wszystkim, które są, no już nie powiem, że źle wykonane, źle konstrukcyjne, źle odszyte, bo to nawet nie o tym, ale które mają jakieś na przykład tanie chińskie wykończenia w postaci karabinczyków, jakieś takiej na przykład taniego koloru złota, jakiegoś takiego zbyt żółtego, wpadającego w pomarańcz. Więc myślę, że nawet jeśli sięgacie po różnego rodzaju torebki, które już mają wykończenia metalowe, takie jak na przykład karabinczyki do paska przyczepione, zwracajcie uwagę, żeby one były jak najlepszej jakości, bo nawet fajna torebka, która posiada no, takie chińskie, nieładne wykończenie, po prostu spowoduje, że ta cała torebka mm, nie będzie po prostu e, atrakcyjna. Słuchajcie, jeśli już, jeśli już sięgacie po rzeczy vintage, bo wiem, że e, też jest gros zwolenniczek mody vintage, e, ale zastanawiacie się, co zrobić, żeby odczarować taki archaiczny czasami e, twist, to oczywiście no, wiecie, że ja kocham akcesoria, kocham okulary, ale nie tylko. Myślę, że wtedy warto dodać po prostu jakiś współczesny, mocniejszy, modowy element, jak na przykład ciekawe oprawki słoneczne, albo na przykład ciekawa torebka, czy też właśnie modowe buty. Coś, co zapnie nam w klamrę dany look. Oczywiście, słuchajcie, też myślę, że make-up, fryzura, to wszystko ma znaczenie, bo gdybym ja teraz postawiła na jakąś bujną fryzurę, na jakieś loki, myślę, że ten taki powściągliwy, minimalistyczny charakter stylizacji po prostu byłby na straceniu. W związku z czym, jeśli dążycie do uzyskania danego charakteru, to już odpowiedz sobie jakiego, to również zadbaj o całość, o oprawę, o fryzurę, bo ta fryzura ma ogromne znaczenie. Ja bardzo często od fryzury zaczynam w ogóle współpracę. Myślę, że fryzura bardzo mocno określa nasz charakter, naszą osobowość i albo może nam dodać, albo może totalnie odjąć. Dajcie znać, jak podobają, podobają Wam się te krótkie formy, czyli stylizacje, inspiracje. Mam nadzieję, że dzięki nim będziemy mogły widzieć się nieco częściej w takich spontanicznych mini odcinkach. Do usłyszenia!